Żeście odjebali. Widzę, że wam się bardzo podoba. A w ogóle to witajcie, ja jestem Grin, to cieszy. Boom. Widzę, że się wam naprawdę podobają te SameQuizy, więc będę robił je częściej. SameQuizy z jak przetrwać apokalipsę zombie. To więc zaczynamy. Czy przetrwasz apokalipsę zombie? Kogo zabierze do swojej kryjówki? Idę szukać Justina Biebera i tylko jego zabieram. I Smila. Całą rodzinę, całą szkołę, nie. Tylko najbliższą rodzinę. Nie, nie, a nie ma opcji sam iść tak sobie. Dobra, całą rodzinę zabiorę, wszystko się dobrze. Całą rodzinę, no dobra. Gdzie się osiedlisz? No tutaj już mam ładną bazę, fajną, kurde, zajebistą, kurde, za dużą, ale fajną. Gdzie się osiedlisz? Namiot, podziemia, miasto, duże ochruj... Wow. Ja bym się przeniósł do więzienia, jak w The Walking Dead. Twój najbliższy członek rodziny zostanie ugryziony, co robisz? <clears throat> Kurde, to jest ta scena z The Walking Dead, jak... <laughs> Dlaczego ona umarła? Zabijam go, rzucam na pożarcie, pomagam mu. Ugryziony. No to zabijam go, a co? Co złapię w ostatniej chwili, to co będę miał pod ręką. Co najbliżej, a i <laughs> Wybiega, nic nie biorę, dużo wody. To co najbliżej, nie wiem, przykładowo, nie, dużo wody, woda się da. Zauważa sklep z łyż... Nie. Kurde, ale nie podbiegnę. To co mam najbliżej, choćby, nie wiem, tableta. Zawsze można tabletem kogoś pobić. Zauważasz sklep z łyżwami, wchodzisz? A na cholerę, ale. No oszcze? No właśnie mi się zdawało, że ja bym oszcze, ale nie wiedziałem, czy tu będzie. Ja bym wstąpił, jeżeli... Kurde, przejęzyczam się. Jeżeli byłaby taka okazja. Masz do wyboru tylko jedną broń, co bierzesz? Pistolet, nóż kuchenny, kuszę. Nie umiem strzelać, ale jest ładna. Ja nie walczę, wystarczy mi słowo Boże. Boże, Ty zawsze jesteś we mnie, zawsze jesteś wszędzie i zawsze, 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 zawsze. Bóg. Ja bym wziął kuszę, ale umiem, no ja umiem strzelać z kuszy, takiej zabawkowej z drewna miałem takie fajne. Nie umiem strzelać, ale jest ładna. Jeżeli tutaj nie umiem strzelać, to bym szczerze wziął chyba ten pistolet już. Znaleźliście osadę, ale w niej wszystko po... Ło, co robisz? Uciekamy, zostawiamy pułapkę, walczymy, poddajemy się. Zostawiam pułapkę jak w The Walking Dead. W szóstym sezonie, w pierwszym odcinku. To był czarno-biały odcinek. Dziwnie się gada do kamery. Dowiaduję się, że na Arktyce nie ma zombie. Co robisz? Chyba was pojebało, ja nienawidzę zimy. Idziemy choć to 4000 mil. Mieszkam w Polsce. Ciekawe, zobaczymy, zobaczymy. Polska jest tu. No, troszeczkę byłoby drogi. Ale może bym umarł, a może nie. Szukamy sprawnego i zapasu nie interesuje to prędzej. Nie wiem, czy dotrą. Przetrwasz.
Fajny odcinek się wam podobał. Jeżeli tak, nie zapomnij zostawić łapeczki w górę, zasubskrybować tego kanału. Jeżeli chcesz więcej odcinku, chcesz, ty chcesz, co siedzisz, wy chcecie, to możesz napisać komentarz. Odcinek się będzie pojawiał raz w tygodniu, bo szczerze mówiąc chyba się mi quizy skończyły, ale coś wymyślę nowego. Więc cześć.